Witajcie kochani, witam Was w moim kolejnym filmiku i jak już wspominałam w wcześniejszym, będzie to taki zbiorczy haul lumpeksowy. E, opowiem Wam trochę o moich zakupach lumpeksowych. Będzie to taki zbiorczy haul z tego względu, że będą to rzeczy z dłuższego okresu niż z moich ostatnich zakupów, aczkolwiek te, które mam w Krakowie i zazwyczaj nie wożę je, nie wiem, jadąc na weekend czy coś w tym stylu, w związku z tym teraz korzystam z okazji, że jestem właśnie w Krakowie i Wam je zaprezentuję. I to są rzeczy głównie właśnie z lumpeksów w Krakowie i z tego wspominanego we wcześniejszym filmiku lumpeksów w Zawierciu. I żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Jeśli ten filmik okaże się zbyt długi, to może go podzielę, albo ewentualnie zobaczę, jak będę sta-, stała z czasem, będę tam zerkać z tyłu za zegar i będę patrzeć mniej więcej, jak to czasowo stoi, najwyżej nagram go w dwóch częściach. Dobra, ale gadło stop. Pierwszą taką rzeczą, którą Wam pokażę i w ogóle zacznijmy od tego, że ja bardzo Was przepraszam, że te rzeczy nie są na wieszakach i że są trochę pomięte, natomiast na swoje usprawiedliwienie mam to, że e, mamy ostatnio ogromny problem na mieszkaniu, ponieważ wszystko nam odmawia posłuszeństwa, totalnie wszystko. Ostatnio nam się drzwi od, od łazienki rozpieprzyły, bo któraś z nas się zacięła i musieliśmy po prostu żywcem jej wyłamywać. Teraz nawet szafa nam odmówiła posłuszeństwa i I ta rurka, wiecie, w szafie rzeczywiście nam tam pa-, padła, bo się wygięła i wszystkie rzeczy nam poleciały w dół. W związku z tym nie, trzymamy jej na drzwiczka, drzwiczkach od szafy i trochę to lumpiarsko wygląda, przez to ona się pomijała, ale dobra. Mam nadzieję, że patrzycie na to tak dosyć pobłażliwym okiem. Pierwszą taką rzeczą, którą Wam pragnę zaprezentować, jest taka oto e, bluzeczka. E, bluzeczka w kolorze właśnie takim landrynkowym, bardzo fajna, e, kolor tego sezonu. Myślę, że bardzo fajnie nawet, nawet dla mnie, może, może w miarę fajnie wyglądać. E, bawełna, taka grubiutka, grubsza właśnie pod jakąś kurtkę skórzaną czy coś w tym stylu, myślę, że będzie jak znalazł. I to, co mnie totalnie urzekło, to o, ten, ten właśnie wzorek wokół dekoltu, bardzo fajnie to wygląda i tak jak mówię, e, jeśli chodzi o cenę, dałam za nią dwa złote, w związku z tym e, szarpnęłam się aż nadto, aczkolwiek e, względem oczywiście lumpeksu w Zawierciu, bo to jest właśnie rzecz z Krakowa, aczkolwiek kolor mnie totalnie urzekł i e, jest już moja. E, kolejna rzecz, którą Wam zaprezentuję, e, to może będzie ta bluzeczka kolejna, też za złotych dwa. E, taka tuniczka w takie właśnie e, fajne kwiatuszki. Te kwiatuszki są takie właśnie, myślę, że bardzo przyjemny, przyjemny odcień. Ona jest z firmy Mark and Spencer. Właśnie taka fajna. Tutaj jest trochę szersza, więc moje szerokie biodra ciut będzie zaokrąglać. Z tyłu ją wiążemy, ściągamy ją w, właśnie w talii, żeby uzyskać prawidłowe proporcje ciała. Myślę, że kolor taki dosyć sensowny i na lato będzie bardzo fajna, a nawet właśnie pod jakąś skórzaną kurtkę, czy pod w ogóle pod kurtkę do jakichś rurek czy leginsów też będzie w porządku i kosztowała mnie dwa złote. Kolejna rzecz to Nie wiem, czy to będzie super zaprezentowane, aczkolwiek no bez, bez wieszaka trochę ciężko, aczkolwiek no dobra, trudno. E, kolejną rzeczą również za dwa złote i to jest dla mnie powalające, bo dla mnie marynarki, skórz-, marynarki em, jeansowe powinny być o wiele droższe, aczkolwiek na moje szczęście wyczaiłam takową za dwa złote. To jest właśnie taka marynarka. E, ja może zapnę sobie, żeby Wam właśnie ją lepiej zaprezentować. Oczywiście w głowie mam już nabicie do niej takich jetów srebrnych tutaj na linii właśnie kołnierzyka, żeby to fajnie wyglądało. Natomiast prezentuje się ona w ten sposób. Taki jasny jeans, do tego jeszcze przycierany, myślę, że na wiosnę znów będzie w łaskach. Zastanawiam się nad tym właśnie, nad tymi tutaj o, na linii właśnie kołnierzyka, nad takimi jetami, ewentualnie nad tym, czy nie skrócę w ogóle rękawów do objętości właśnie trzy czwarte. Jak mi się znudzi, to obetnę w ogóle rękawy i będę mieć marynarkę, znaczy marynarkę, kamizelkę na lato. I za nią też zapłaciłam dwa złote, w związku z tym też szał. Kolejna rzecz, kolejna rzecz to może teraz Wam pokażę taką tuniczkę. Tuniczkę, która dla odmiany jest kupiona w moim ukochanym mieście Gorlice. I ona prezentuje się w ten sposób. Ona jest taka dłuższa, fajna i do rajstop, i do leginsów, z takimi boskimi kwiatuszkami. To, co mnie totalnie ujęło, to też ten motyw takiego ala gorsetowego zapięcia przy linii biustu. Ona jest tutaj szersza w ramionach, ja jestem dość gruba tutaj w ramionach, w związku z tym ona mnie nie opina. Bardzo fajnie leży, do jakichś fajnych dodatków. Ja jeszcze ją się spinam pod biustem paskiem, żeby ona się tak fajnie rozkleszowała i fajnie wyglądała. Do jakichś kozaczków, do jakichś mocno kryjących rajstop jest super. Za nią dałam akurat piętnaście złotych, ale po prostu byłam oszołomiona nią i nie mogłam się powstrzymać. Kolejna rzecz to taka bluzeczka, którą muszę przerzucić na drugą stronę, ponieważ niestety nie jest na odpowiedniej. To jest taka bluzeczka w kolorze takim właśnie łososiowym, takim lekko brązowym. To, co mi się podoba, to właśnie te, te guziczki tutaj i tutaj taki, taka właśnie fajna wstawka. Ona jest, nie wiem z jakiej firmy, ponieważ ciężko mi powiedzieć, jakiś no name. I kosztowała mnie też dwa złote, też pochodzi z lumpeksu w Krakowie. I też bardzo często ją noszę. Myślę, że w jakiejś stylizacji na pewno się pokaże, jeśli się zrobi ciut cieplej, bo jak na razie to Kraków mnie dobija po prostu, bo jest tak zimno, że um, blondynka się pocieszyła dwa dni, że będzie ciepło, a tu się okazało, że jednak e, kurtka zimowa to jednak nie powinna ją chyba wynosić na strych. E, dobra, kolejna rzecz to taka oto koszulka. E, koszulka taka asymetryczna, ponieważ tył ma dłuższy, e, przód ma krótszy, w takim kolorze brązowym, bardzo fajna, w ogóle była praktycznie niezniszczona. To ja ją szczerze mówiąc zniszczyłam, ponieważ włożyłam ją prostacko do pralki, nie popatrzyłam na temperaturę i trochę się zmechaciła, ale myślę, że przyjadę golarką i będzie ok. Ona jest z firmy Atmosphere, Rozmiar dziesięć, no takie fajne guziczki, tu z takimi dwoma słodkimi, słodkimi tutaj kieszonkami. Ja, tak jak mówię, za brązami po prostu ostatnio, no ja nie wiem, co się ze mną dzieje, ale brązy po prostu już stanowią trzy czwarte mojej szafy, podobnie jak kolor czarny jeszcze parę lat temu. Ale no, tak jak mówię, no nie wolno walczyć ze swoimi żądzami. I ona zagościła w mojej szafie, kosztowała mnie dwa złote i też to jest wyrób krakowski, a właściwie produkt z krakowskiego second handu. Kolejna rzecz to może pokażę Wam taką koszulkę. Tylko postaram się ją tak wystylizować, żeby nie wyglądała jak szmatka, a tak na razie wygląda, ponieważ została przygnieciona i znajdowała się, że tak powiem, pod, na samym dnie moich wszystkich ciuchów, kiedy runęła mi ta rurka w szafie. To jest taka bluzeczka. Ona jest tutaj marszczona specjalnie z takimi właśnie fajnymi guziczkami. Motyw taki właśnie bardzo przyjemny, takie kwiatuszki. Myślę, że będzie fajna na wiosnę, na lato. No z góry mówię, że bardzo przepraszam, że jest, że jest strasznie, ale to strasznie e, pomięta, aczkolwiek myślę, że właśnie kolory bardzo mnie ujęły. Kolory takie, wiecie, pastelowe, tu połączenie kratki z takimi kwiatuszkami. Myślę, że będzie e, bardzo fajne. Do tego jeszcze takie słodkie guziczki, e, właśnie takie kształty e, właśnie takich kwiatuszków, myślę, że e, w sam raz. I też kosztowała mnie dwa złote. Kolejna rzecz to również z krakowskiego lumpeksu. Taka zwykła koszula, że tak powiem, taka trochę ala biurowa, brązowa, w kratkę, taka ciut dłuższa, no zwyczajna, nic nie ma w niej takiego, można powiedzieć, powalającego, na, nie na guziczki, tylko ma właśnie takie napy. No i tak jak mówię, znowuż wygrała żądza brązu i ją sobie zakupiłam. Myślę też, że do jakichś fajnych rurek, do spodni, nawet do spódnicy jakby się wrzuciło do środka, to myślę, że będzie fajnie wyglądać. Ewentualnie obciąć rękawy, wywinąć, wywinąć na lato jakoś fajnie, fantazyjnie też będzie ok. I kolejna rzecz to, to już ostatnia z mojej pierwszej kubki i chyba faktycznie zrobię tak, że podzielę ten film na dwie części. To taka kurteczka, właśnie może żeby ją lepiej zaprezentować, to tak jak mówiłam, zapnę. Ona pochodzi z lumpeksu w Gorlicach. Ja ją kupiłam z takim trochę z sercem na ramieniu, ponieważ nie wiedziałam, czy się w biuście zapnę, bo ja jestem dość pokaźna w tych obszarach, co wcale mnie tak strasznie nie cieszy. I jednak udało się, ponieważ na samym początku myślałam, że a dobra, to wezmę sobie ją za dziewięć złotych, bo dziewięć złotych mnie kosztowała, najwyżej będę ją nosić rozpiętą, aczkolwiek dzięki Bogu zapinam się w tym obszarze bez jakichś większych problemów. I ona prezentuje się W ten sposób. Ona jest tutaj taka trzy czwarte, w związku z tym wiadomo, no jakiś dłuższy top, dłuższa tunika pod spodem musi być. I jest fajnie przecierana i z tyłu ma coś na czasie, czyli takie właśnie kolorowe, właśnie błyszczące kamyczki, coś w rodzaju ala takich delikatnych ćwieków, w takim, w takim fajnie właśnie błyszczącym odcieniu. Do tego jeszcze co mnie ujęło, to to totalne przetarcie, takie bardzo fajne, co mój mąż nazywa stylem, że tak powiem, człowieka z, z dworca, aczkolwiek ja sama często swoje, swoje ciuchy w taki, w taki sposób traktuję, bo one są świetne. Świetne są właśnie takie, takie motywy. No i myślę, że będzie fajna na wiosnę, tak jak mówię, do jakiejś dłuższej tuniki, do jakichś fajnych rurek, jakieś kozaczki, botki, jesteśmy gotowe do wyjścia. Zarzucamy ją trochę, żeby po prostu, wiecie, dodać pazura outfitowi, a do tego jeszcze nie jest nam cieplutko, jeśli na przykład jest taki, tak powiem, lekko wietrzny dzień i na tobie jest jeszcze za zimno. I kosztowała mnie to, jak mówię, dziewięć złotych i myślę, że warto było za nią tyle dać. E, dobra, i jeśli chodzi o pierwszą część filmiku, to by było wszystko. E, myślę, że hurtowo za chwilkę nagram Wam drugą, e, ponieważ jeszcze trochę tych rzeczy mi zostało. One już może nie będą tak powalające e, jak te wcześniejsze, natomiast też chciałabym się z Wami podzielić nimi, może się czymś zainspirujecie i również pognacie do lumpeksów. Ja przeżywam dzisiaj ogromną po prostu żałobę narodową, ponieważ miałam zajęcia, na które poszłam na wykład, który po prostu pozbawił mnie po prostu kofeiny, wyssał ze mnie kofeinę i moje ciśnienie do tego stopnia spadło, że myślałam, że tam zasnę i zapadnę w śpiączkę. I dlatego nie pojechałam na e, dzień wyprzedaży w moim ukochanym lumpeksie, gdzie wszystko było po złotówce, ale może i dobrze, bo skoro szafa i tak mi szwankuje, to nie miałabym to gdzieś trzymać. E, dobra. Zatem zapraszam Was do kolejnej części. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Piszcie, komentujcie, co Wam się podobało z tej mojej e, zgrai, e, że tak powiem, tych wszystkich szmaciorów lumpeksowych. Z góry przepraszam za światło, ponieważ muszę się doświetlać i moją lampką, że tak powiem, biurkową i lampą wiszącą z żyrandolem, ponieważ pogoda jest tak straszna, że gdybym chciała nagrać normalne, jak, znaczy takim bez światła, tylko bazując na dużym oknie, które tutaj mam, to pewnie byłabym całkowicie zaciemniona i nic byście nie zauważyli. Ale dobra, już nic nie gadam, zapraszam do kolejnego filmiku i pozdrawiam bardzo serdecznie. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje. Jest Was coraz więcej, co bardzo mnie cieszy. Mam nadzieję, że kolejne filmiki będą Wam się również podobać. Do zobaczenia, kochani, i wysyłam całuski, trzymajcie się ciepło w tą straszną pseudowiosenną pogodę. Pa!